To idealne miejsce. Tutaj zmierzymy się z wielką bestią. Fin Fang Fumie! Przybywaj po swoją śmierć!
Co ty robisz? Nie zaskoczymy go, jak będzie wiedział, że tu jesteśmy.
I bierzemy go żywcem. Pamiętasz?
Krzyczcie ze mną! Tu okażemy swoje męstwo!
Fin Fang Fumie! Twój koniec jest bliski!
Nie, nie jego!
Chcesz Quillu! Krzycz!
Fin Fang Fum! Czas na drzemkę!
Rocket! Twoja kolej!
Czy on mnie nazwał prawdziwym imieniem?
Rocket!
Fin Fang Fumie! Rozflurkamy zaraz twoje flarczone cium końcówki, słyszysz?
Słyszy was!
Łuskowaty, przerośnięty flarcium żoju! Przećmątwiona kupo satarkiańskiego krzew mięcha! Nie boimy się!
Piękne uczucie, nieprawdaż?
Tak! Tak! Naprawdę tak!
Czas zrzucić ubiór!
No, chyba jednak nie.